Cześć kochani. Jest poranek dnia następnego. Auto czekało całą noc, doczekało się, także biorę się za robotę. No i tak jak mówiłem wczoraj, założę blokadę na pompę, na wałek rozrządu, na wał i zdejmę pompę i zobaczymy, czy jest faktycznie ta osłonka przytarta, czy nie jest przytarta. Może być tak, że od czasu do czasu się przycierała, tak? Teraz może być otwarta, no ale zobaczymy, nie będę zgadywał. Dobra, dolna blokada jest włożona. Górną zalecam wkładać od strony pompy, bo sobie można wziąć kluczyk nasadowy i tu ruszać, żeby te widełki, co widzieliście, zgrały się z otworem, tak? Jeżeli włożycie sobie na wałek pierwszą blokadę, to nie będziecie moż- mieli możliwości poruszania tym tam plus minus milimetr i to będzie bardzo ciężko włożyć. Włożycie pewnie, powyginając coś w końcu, ale włożycie. Także teraz można sobie włożyć od wałka blokadę i tak samo jak nie chce wejść, to możemy delikatnie plus minus sobie ruszać tym kółeczkiem i ona wskoczy sobie. Dobra, moi mili, jestem w miejscu, gdzie troszeczkę zwątpiłem i musiałem sobie zajrzeć do komputera, no bo na tej nowej pompie, zobaczcie, jest złącze elektryczne. I sobie myślę, dobra, zanim tę pompę, pompę wyszarpię, zobaczę, gdzie to złącze jest, wiecie co? No i Elsa mówi, żeby ściągnąć filterek. Gdzieś tam pod spodem, pod tym filterkiem jest złącze. Trzeba filtr ściągnąć, to ściągnąć. Gdzieś tam pod tym czymś jest nasze złącze, trzeba pierw je rozpiąć i dopiero pompę będę wyciągał. Także dobra, ściągam ten filtr powietrza cały.
Dobra, filtr ściągnąłem. I gdzieś te <laughs> złącze jest tam. <laughs> Zrobiłem wam zdjęcie, co, co komputer mówi, <laughs> w którym miejscu jest, ale dobra, ściągnę sobie to jeszcze i muszę się spróbować dobrać do tego złącza bez rozbierania tego wszystkiego, bo jakoś mi się nie uśmiecha tego robić. Mam nadzieję, że można to w ten sposób zrobić. Dobra, kochani, tak jak widzicie na zdjęciach, przewidywania się sprawdziły, a raczej doświadczenie, bo naprawdę no, dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to jest to, że jak auto się przegrzewa albo ogrzewanie raz działa, raz nie działa, to ta osłonka po prostu na pompie zostaje zamknięta. Także tak wygląda fabrycznie nowa pompa, tak wygląda stara. Zakładam teraz tą nową. No i jakiś czas powinno być dobrze. <laughs> Nie wiem jaki. <laughs> Tak jak ze wszystkim normalnie. Dobra, pompa włożona wody, pasek założony, jeszcze nic nie jest poskręcane. Także wam tam momenty wszystkie pokazałem do skręcania. Kolejność, gdzie, jak, jak założycie pasek, to od was zależy. Ja sobie zakładam górę, później dół. Filtr powietrza złożony. Złącze te od pompy wody też wpięte. Także zostało tylko poskręcać teraz i ustawić dokładnie rozrząd.
Ok, moi mili, górę już złożyłem. Zostało tylko złożyć dół, tam kółko, pasek wrzucić. U góry płyn zalać i odpowietrzyć. Trzeba to zrobić komputerem niestety. Ewentualnie można, tak jak w czterocylindrowym silniku, tą wtyczkę, co tam jest od pompy, wypiąć, żeby komputer nie zamykał nam pompy, tak? Jak na komputer pompę nie zamknie, no to auto się powinno odpowietrzyć bez problemu. Aczkolwiek może błąd wyskoczyć. Chociaż z autopsji znam, że błędy nie, wys- nie wyskakują. No po jakimś dłuższym, po, po, po dłuższym czasie wyskoczy, ale tak od razu nie wyskoczy. Dobra, dzięki za oglądanie, że jesteście dalej ze mną. Mam nadzieję, że będzie was coraz więcej, bo w tej chwili to dziesięć procent widzów z subskrypcją, a dziewięćdziesiąt procent bez subskrypcji. Powinno być odwrotnie. Chciałbym. Na razie. Dzięki.